Niech będzie pochwalony Chrystus. Wielu ludzi mówi, że Bóg źle wymyślił starość. Człowiek jest niedołężny, zależy od innych, cierpi. Niektórzy mówią, że najlepsza eutanazja. No, tak to nie jest. <clears throat> Ludzie w podeszłym wieku, którzy są niedołężni, którzy potrzebują pomocy, są często bardzo niemili, nie potrafią podziękować za to, co otrzymują. A mimo to, to największe skarby, które oni nam dają w ciągu życia. Dziadkowie, rodzice niedołężni, którymi trzeba się opiekować, to często przez całe życie nie potrafili nam dać nic, ponieważ sami nic nie mieli. Natomiast w tym momencie dają nam skarby na życie wieczne. Ten moment, kiedy my się nimi opiekujemy, kiedy okazujemy im serca, mimo że oni są zwykle niestety w tym wieku, momencie niemili, bo cierpią, to jest skarby niewyobrażalne, ponieważ tylko dzięki takim skarbom przechodzimy przez bramę miłosierdzia. Każde podanie szklanki herbaty, umycie takiego człowieka, każdy dobry czyn jest przez Boga mierzony i to są więcej niż miliardy dolarów, ponieważ takie coś daje nam życie wieczne. I to im więcej tego miłosierdzia okażemy tym ludziom, tym więcej, tym wyżej po tamtej stronie staniemy. Mimo że kosztuje nas to wiele, wysiłek, cierpienie także z naszej strony, bo znoszenie starszych ludzi czasami jest bardzo uciążliwe. A mimo to Bóg wyznacza moment śmierci. Dla wszystkich On jest najlepszy. Bóg doskonale wie, kiedy każdy z nas ma umrzeć. I to jest czas zbierania skarbów na życie wieczne. Okazanie miłosierdzia człowiekowi starszemu, każdemu, ale tym ludziom schorowanym, cierpiącym, niedołężnym, którzy nie mogą zadbać o siebie sami, to to są największe skarby. Niech miłosierny Bóg da nam światło Ducha Świętego i siłę wytrwania w dobrym, abyśmy zawsze wiedzieli, jak postępować, tak żeśmy do nieba doszli w doskonałej kondycji. Niech miłosierny Bóg prowadzi nas wszystkich do nieba, najkrótszą i najlepszą z dróg.